W czwartek, dwudziestego ósmego października w restauracji Leśna w Karpicku odbyło się cykliczne spotkanie z folklorem Wolsztyńskiego Towarzystwa Walki z Kalectwem. Tym razem zaprezentował się zespół Szwarne Paradnice z Nowej Soli.
Wolsztyńskie koło T W K, które reaktywowało się dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, od dwóch lat w Leśnej organizuje raz w miesiącu spotkania folklorystyczne o charakterze integracyjnym. Osoby niepełnosprawne i ich opiekunowie mają wtedy okazję poznać wiele zespołów z okolicy. Należy zaznaczyć, że zaproszone zespoły występują gratis. dwudziestego ósmego października na spotkaniu zaprezentował się zespół Szwarne Paradnice z Nowej Soli, który wszystkim gościom zapewnił wyśmienitą zabawę. Jak podkreślał często nieżyjący już prezes T W K doktor Piotr Janaszek, najlepszą rehabilitacją jest właśnie ruch, który doskonale poprawia kondycję. Szczególne podziękowania należą się panu Dariuszowi Piskorzowi, który przywozi swoim samochodem gości, oraz właścicielom Leśnej, którzy nie tylko udostępniają swój lokal, ale jako jedyni przystosowali go dla osób